No i mamy taką pierwszą miejscówkę, taka kukurydziane pole. Zobaczymy, jak się będzie po nim chodziło i czy będą fanty. Jak będą fanty, to będziecie widzieć, jak nie, no to pewnie to zmienię miejscówkę. Także, a też pytało się mnie parę osób, żebym nagrał, jak chodzę z detektorem, także to będzie pierwsze wideo, co będę próbował chodzić i nagrywać. I zobaczymy, jak się sprawdzi te szelki, ten stabilizator na telefon, także lecimy, nie? No. Pierwszy sygnał w miarę ładny. O, bije dość ładnie. Nie wiem, zobaczymy. No i mamy pierwszy fant, kapsel. Nie wiem, od czy taki kapselek. No i widzimy się w kolejnym dołku. Kolejny sygnał. Mamy puszkę po makreli. Do następnego. Kolejny sygnał. Kawałek blaszki miedzianej chyba. Mocny sygnał był. Także coś takiego. No i widzimy się w kolejnym dołku.
No i mam taki aluminium. Następuje zmiana planów. Ja w ogóle zmieniłem pole też. Kolega do mnie dzwonił, Bułgar, i mówi, że też szuka. I prawdopodobnie spotkamy się tam koło takiego jakby parku, kempingu. I tam może poszukamy razem, także będę szedł do auta, to może jeszcze jak będzie jakiś sygnał, to się pokaże, jak nie, no to widzimy się już tam z nim, nie? Do następnego. No i nastąpiła zmiana miejscówki. Czekam na kolegę, jeszcze nie dojechał. Tutaj taki parking, tam po drugiej stronie jest jeszcze drugi parking. Tutaj wcześniej jak chodziłem jeszcze z moim starym detektorem, tu dużo, dużo monetek wychodziło. Także zobaczymy, co będzie. Pewnie będzie dużo śmieci, ale będą też pewnie monetki, także widzimy się przy kolejnym dołeczku. A taki fancik. Niby guzik, niby nie. Taka podkładka, coś aluminiowego. Nie jest to stare. Do następnego. No i kolejny sygnał z tego dołeczka. Siedzi w tej grudce już. Widzę z daleka. Też widzicie. Jest to kolejna monetka. 1/2 franka. Biło strasznie wysoko. Nie wiem. Niewyraźnie tak. A nie. W sumie teraz to tak śmieciowo bije. Także 1/2 franka. Takie coś. Widzimy się przy kolejnym dołeczku. No i kolejny dołek. I mamy kolejnego franka. Strasznie biją jakoś na kapsel. Stare te monetki. 20 franków. Biją na kapsel. Normalnie bym je kopał, nie? No ale, że tu jestem na tym miejscu, to kopię. Taki.
20 franków, 1900 któryś. Nieważne. Do następnego. No i kurde, z jednego dołka nie odchodzę, tutaj monetka, był jakiś śmieć. Teraz tutaj mam rurkę miedzianą. Taka rureczka. Takie coś. Do następnego. Kolejny dołeczek. Mamy monetkę. 10 franków. Biję na żawleczkę. Taka monetka. Do następnego. Nastąpiła zmiana miejscówki, bo kolega mówił, żebym go zabrał na pole, gdzie stare monetki wychodzą, bo on mówi, że nowych on nie chce szukać. Także zabrałem go na taką miejscówkę, tutaj mi wychodziły fajne monetki. Także pierwszy sygnał po dłuższym czasie. Jest monetka, ale totalny dystrykt. Nic z niej nie będzie. Całkiem zniszczona, wygięta. Także widzimy się przy kolejnym dołeczku. Do następnego. Mamy taki sygnał. 69, 70, 69, taki sygnał na monetkę. Także kopię na żywo. Zobaczymy. Op. Jest w tej grudce. I zobaczymy. Czyżby to... Kurde no. Sygnał monetki. Kawał prostokątnego ołowiu. Takie coś. Prostokątny ołów. Takiego jeszcze nie miałem. Coś takiego. Nic. Mało sygnałów, ale jak już jest, to jest jakiś fant. Także widzimy się przy kolejnym dołku. Już wykopałem. Sygnał jest dość ładny, 75. Typowo monetkowy. Także podejmy z wami. Zobaczymy, co to będzie. Wow! Kawałek aluminium. Ale kurde. Nie wiem, czy to nie jest pieczątka. Nie będę tarł, umyję i zobaczycie na podsumowaniu, ale Nie wiem. Takie coś. I tutaj jakby coś było. Umyję i zobaczycie na podsumowaniu. Takie coś. Do następnego. No dosłownie minutę później, nawet nie minutę, 30 sekund później mam sygnał tutaj już wykopałem sobie, myślę, a 50 coś. Myślę, a nie wiem, no zobaczymy, nie? Kopię i już widzę tutaj rancik. Jest monetka. Jest to Napoleon III z... Czekajcie. Czekajcie. Zaraz zobaczymy, nie wiem. 1853 rok. No i jest kolejny do kolekcji. Napoleon III. Trochę zniszczony, ale jest. Mówiłem, że to jest pole na stare monetki. Tak wygląda. No i super, no i już mam fanta dnia. Także drugiego fanta dnia, także super. Widzimy się przy kolejnym dołeczku. No i kolejny sygnał po dłuższym czasie. Mamy kółeczko chyba od plandeki, to jest taki krążek. Tak mi się wydaje, że to od plandeki. Takie coś. Także super, do następnego. Potężny sygnał z tego dołka był. Wyciągłem kawał aluminium, puszki jakiejś dużej. Takie coś. Widzimy się przy kolejnym dołeczku. No i jest potężny dołek. I standardowo dupka od strzelby musi być. A, jakaś ładna z gwiazdkę. Nie wiem, starsze jakieś. Takie. Widzimy się przy kolejnym dołeczku. No i na oko prawie że taki drucik miedziany. Bo spadł. Taki drucik miedziany, miedziucha. Tam kolega kopie, stara się kopać, ale mu coś nie idzie. Starą puszkę znalazł i tyle. Także nie wiem, ja jeszcze chwilę będę kontynuował tutaj. Może, nie wiem, czy z godzinkę może i się zawijam. Wystarczy mi na dzisiaj. Jutro do roboty trzeba się przygotować, także widzimy się przy kolejnym dołeczku.
No i kolejny sygnał, mamy taki kawałek blaszki miedzianej. Nie wiadomo od czego. Taki. Idziemy dalej. Kurde, super. Dzisiaj mój dzień. Trochę się człowiek chodzi, ale są fajne fanty, także super. Tam kolega kurwa się stara dalej, ale coś mu nie idzie. Drugi chyba pijany, ale co im mogę powiedzieć na to. Także mój fancik leży dosłownie tutaj. I jest to napasteczek. Super. Trochę zniszczony już. Wyżarty. Ale jednak to napastek. Także super. Takie coś. Super. Widzimy się przy kolejnym, mam nadzieję, dołeczku, bo na razie to na zewnątrz, z wierzchu leżą rzeczy. Także do następnego. No i kolejny sygnał. Mamy coś takiego. Nie wiem co to, myślałem, że to tubka, ale nie wygląda mi to na tubkę. Coś, ale takiego. Takie coś, nie wiem, coś od czegoś. No i widzimy się przy kolejnym dołeczku. Kolejny sygnał po długim, długim czasie. Masakra, mało tych sygnałów, ale mówię wam, jak coś jest, to zawsze może coś być dobrego. I tutaj już widzę, że jest monetka. Tak mi się wydaje, że to monetka. Znaczy monetka. Ale wycierów, totalny wycierów. Nic z nią nie zrobisz. Ale jest. Także spoko. Będę się zwijał powoli. Podsumowanie pewnie zrobię w domu. Nie wiem, która jest godzina. No już jest 4:30, także powolutku się zawijam. Jak będzie jakiś sygnał, to się włączę. Jak nie będzie sygnału, no to zrobię, to widzimy się na podsumowaniu. Następnego. Robię podsumowanie tutaj na miejscu. Takie szybkie. Tutaj oczywiście śmieci, dużo, dużo śmieci. Jak zawsze. Ołowiany prostokącik, miedziucha. I tutaj mamy monetki, franki, te wcześniejsze pieniądze i fanty dnia. No tutaj jeszcze frank, nie wiem, co on tu robi. Tutaj franki, fanty dnia, napasteczek, Napoleonik. Także super, do kolekcji znowu. I dwa wycieruchy, nie wiadomo co to jest. Także spoko, taki Napoleonik. Nie jest w bardzo ładnym stanie, ale jest, także liczy się to. Także super.
Także na dzisiaj tyle. Na dzisiaj to tyle. Jutro zaczynam pracę. Także filmy będą się pojawiać pewnie już rzadziej. Teraz miałem okazję robić trochę tych filmików na start. Idzie mi jak idzie, ale staram się, dopiero się uczę, także zobaczycie sami. I co? No widzimy się pewnie w następnym odcinku. No co zrobisz? No nie wiem dokładnie kiedy, jutro w poniedziałek, także i będę do późna robił, może w weekendy będę robił wideo, także może za tydzień będzie jakieś nowe wideo, a jak nie, to jak mi się uda, to zrobię coś w tygodniu, jakieś skleję z paru dni, bo to jednak będę późno wracał i nie będę miał czasu, także zobaczymy, jak to będzie. Na spontanie, nie? Wszystko robię na spontanie, także zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.